Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie w ostatnich karnawałowych akcentach polskich, serwisie informacyjno-telewizyjnym z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina. Witam i zapraszam. W dzisiejszym programie zabierzemy Państwa na otwarcie kolejnej wystawy w Galerii Domu Polskiego. Pokażemy migawki z tradycyjnych obchodów Tłustego Czwartku w Dyneburgu, a także zapoczątkujemy cykl wywiadów i materiałów poświęconych zasłużonym działaczom Związku Polaków na Łotwie. Zapraszamy do wspólnego oglądania naszego nowego programu. siedemnastego lutego w Galerii Domu Polskiego odbyło się otwarcie wystawy prac Dagnii Bernane i Włodzimierza Wiszniakowa z Rezekne. Obrazy przedstawione na wernisażu zaskoczyły widzów różnorodnością wykorzystanych technik i tematów.
Stali widzowie przebywający na otwarcia wystaw w Domu Polskim nie byli zaskoczeni, kiedy po raz kolejny na otwarciu zobaczyli młodzież zespołu tańca ludowego Kukułeczka. Zaczynanie wystaw od układu tanecznego lub piosenki stało się już dobrą tradycją i zawsze wprowadza odbiorców sztuki we właściwy nastrój. Tytuł wystawy Dagny Bernany i Włodzimierza Wiszniakowa to Ruch w ciszy. Sami artyści mówią, iż życie jest ruchem, kierunkiem i wektorem, a droga życiowa jest bardzo rozgałęziona. Wszelkie hałasy przeszkadzają myśleć, tworzyć i robić. Właśnie cisza daje nam możliwość obiektywnie oceniać to, co dzieje się na świecie i wokół nas. Twierdzą, iż w ciszy powstają myśli, ruch i budzi się wyobraźnia. Włodzimierz Wiszniakow bierze udział w wystawach od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Jego prace znajdują się w kolekcjach prywatnych na Łotwie, Litwie, w Rosji, Polsce i Szwecji. Włodzimierz jest autorem wielu wystaw indywidualnych oraz zbiorowych. Jego prace były eksponowane w różnych miastach Łotwy i na Białorusi. Jego prace są obszerne. Mówi o sobie, iż jest monumentalistą. Wykorzystuje kolory pastelowe, lecz także barwy jaskrawe. Tworzy w różnych technikach i używa wielu materiałów. Natomiast Dagnia Bernane jest młodą, utalentowaną projektantką wnętrz oraz grafikiem i fotografem. W wystawach bierze udział od roku dwa tysiące dziesiątego.
Jej prace były wystawione w Rzeżycy, Prelach, Liwanach, Małcie i Dyneburgu. Są niewielkie, lecz precyzyjne i zorganizowane. Zaskakuje w nich lakoniczność i lekkość. Wystawę prac Włodzimierza Wiszniakowa i Dagny Bernane Ruch w ciszy można oglądać w Domu Polskim do dziesiątego marca.
Czwartek tłusty, dniem rozpusty, każdy zjada pączek tłusty. Czy to jeden, czy to dwa, a czasem ile się da. W tym roku na szczęście ograniczenia epidemiologiczne pozwoliły na zorganizowanie tradycyjnej imprezy zapustnej. W czwartek, dwudziestego czwartego lutego, do Domu Polskiego przybyło wielu Polaków oraz gości.
Lokalni Polacy bardzo tęsknią za tradycyjnymi imprezami polskimi, które już od wielu lat co roku obchodzimy wspólnie. Dlatego twarze widzów zebranych na imprezie w tłusty czwartek były rozpromienione i malowały się na nich piękne uśmiechy. Świąteczny koncert Centrum Kultury Polskiej był bardzo nasycony. Średnia grupa kukułeczek w barwnych strojach była prawdziwym upiększeniem imprezy. Zespół tańca ludowego Kukułeczka nie tylko zaprezentował widzom ludowe tańce polskie, lecz również przybliżył tradycje i obyczaje tłustego czwartku. Dla Polaków obecnie najpopularniejszym przysmakiem w tłusty czwartek jest oczywiście pączek. Z marmoladą, bitą śmietaną, lukrem, czekoladą dowolność jest ogromna. Popularnością w tym dniu cieszą się także faworki. W Polsce zwyczaj jedzenia pączków, zwanych wówczas pampuchami, zadomowił się na stałe w siedemnastym wieku, głównie w miastach i dworach. Na wsiach tłusty czwartek zaczęto obchodzić pod koniec dziewiętnastego wieku. Przyjęło się, że jeśli ktoś w tłusty czwartek w ogóle nie zje pączka, nie będzie mu się wiodło. Geneza tłustego czwartku sięga starożytności, kiedy to świętowano odejście zimy i nadejście wiosny. Tłusty czwartek obchodzimy w ostatni czwartek przed Wielkim Postem, czyli pięćdziesiąt dwa dni przed Wielkanocą. Ten dzień rozpoczyna ostatni tydzień karnawału i zwany jest również zapostami czy mięsopustem. Koncert zapustny nie mógł się odbyć bez udziału zasłużonego chóru Promień. Nie zważając na nieregularność prób w pandemii, śpiewacy udowodnili, że nie zapomnieli swego repertuaru i ucieszyli spragnionych polskiej melodii słuchaczy ponad dziesięcioma utworami, wśród których były takie piosenki jak Ostatnia Niedziela, Czerwone Jagody, Bal Weteranów czy Serce w plecaku. Po doznaniach artystycznych przyszedł czas na tradycyjny poczęstunek. Na wszystkich gości czekał suto zastawiony stół zapustny, na którym główną rolę oczywiście grały słodkie, nadziewane dżemem pączki. Przeprowadzenie imprezy umożliwiło wsparcie finansowe ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty drugi.
Sto lat temu, w dalekim tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku powstał Związek Polaków na Łotwie. W naszych tegorocznych programach postanowiliśmy poświęcić cykl reportaży zasłużonym działaczom związku oraz opowiadaniom o ważnych faktach i wydarzeniach na przestrzeni minionego stulecia. Dzisiaj zapraszamy na reportaż poświęcony wspomnieniom Ireny Kunickiej i Romualda Zygmunta.
Pani Irena i pan Zygmunt byli członkami pierwszego zarządu Promienia, który został stworzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Tak samo jak inni działacze byli zwykłymi ludźmi, lecz czuli chęć aktywnego działania w różnych kierunkach.
Byłam wtedy jeszcze, można powiedzieć, bardzo młodą kobietą, ale pracowałam z zastępcą głównego lekarza miasta w sprawach dzieci i kobiet i to była dosyć odpowiedzialna praca, ale jeszcze miałam czas na pracę społeczną.
No ja w tym czasie pracowałem trenerem Dynamo. No i w ogóle bardzo dużo wyjazdów miałem na zawody. No i jakoś tak nie, nie wiedziałem o życiu w Daugavpilsie Polaków. Kiedy wróciłem z zawodów jeden raz, mamusia mówi, вот to było zebranie Polaków, powstaje Związek Polski. No i potem to zaczęło się dalej.
Była jakaś aktywność, był, była chęć udzielić się pracy społecznej, chęć coś zmienić w życiu, chęć jakoś wziąć udział w tej niepodległości Łotwy i w no, aktywizacji Polaków.
I akurat zebranie było, zdaje się, w D K H, i to koncert przed tym był. I potem po koncercie no, było powiedziane, że kto chce pracować w związku, proszę zapisać. Ja pamiętam, że od razu zapisałem, że ludzie już kto chce pracować, coś robić. No i potem zaczęło dalej, potem tam zarząd wybrali tam, no i tak z tych czasów i staramy się dla polskości.
No, było kilka takich ważniejszych kierunków pracy. Jeden kierunek to było szkolnictwo i nauka języka polskiego. Bardzo dużo chętnych Polaków, którzy może nie, nie znali pisowni w języku polskim, brali udział w kursach języka polskiego. Organizacja przedszkola, organizacja pierwszej klasy szkoły. No tak to nie od razu było, ale, ale od tego też o tym zarząd zaczął myśleć. A drugi kierunek to koncerty. I pan Romuald powiedział, że comiesięcznie były koncerty. A aktywnie organizacją koncertów zajęła się pani Bakalar-Czumaczenko.
I brali udział wszyscy, kto mógł. Rodziny, ktoś na akordeonie grał, ktoś na gitarze i śpiewał, ktoś mówił wiersze, to było coś. I pamiętam jeden z koncertów na, na Boże Narodzenie, były dwa koncerty po cztery godziny.
No bo przychodzili nie tylko Polacy na te koncerty, oni bardzo popularni byli, przychodzili ludzie innej narodowości, którzy tak, no, troszkę z Polakami bliżej byli w kontakcie. <clears throat> A no do, do tego jeszcze jak przychodziło, zbierali dzieci na te kursy, <clears throat> chodzili po szkołom, no i pytali, kto Polacy, tam wtedy adresy brali, no przychodzili do domu zajść, pytać się, no może kto chce, no, no z dzieci na kursy i dorosłe na te kursy. No chętnych było bardzo dużo. No ja pracowałem w szkole na pewno trzynaście lat. No z początku, to już ostatnie lata tak, tylko ile to godzin tak, a z początku byłem no, nauczycielem wychowania fizycznego. Kiedy zacząłem pracować, to było dwa, dwie pierwsze klasy, dwie drugich, jedna trzecia, jedna czwarta. To kiedy już szkoła była osobnie już. No bardzo ciekawie było pracować z tymi dziećmi.
Najlepsze wspomnienia o teatrzyku, który stworzyliśmy, mi się wydaje, od drugiego koncertu, czy trzeciego może. Um, odnalazła się grupa aktywnych ludzi, którzy, nieprofesjonalnych aktorów, którzy po prostu chcieli wystąpić na scenie. Zaczęło się od kawałów, od małych kameralnych występów, a, a potem nazwaliśmy siebie Ptakiem, Polski Teatr Amatorski Kabaret. I trochę polataliśmy po Latgalii i jeszcze dalej. Teatr pracował z piętnaście lat. Była grupa zgranych przyjaciół, ale przyciągaliśmy do siebie dużo innych osób i na zdjęciach można zobaczyć osoby, które na jeden, na dwa występy były zaangażowane i takie, które pracowały przez cały czas. Dyrektorem teatru wyznaczyliśmy świętej pamięci pana Tadeusza Kettlera, ale jak to panie aktywne kierowałyśmy nim też i całym teatrem. Um, najaktywniejsze osoby pani Irena Biron, pani Danusia Masalska, Chrapa, na początku pani Wanda Kolodyńska, która swoim śpiewem i gitarą bardzo no, pomagała nam. No i Krystyna Kunicka, Ewa Kunicka i jeszcze dużo innych osób.
Już od początku nawiązano kontakt z Polakami z innych republik oraz z Polski.
Pierwszy kontakt tak był u nas może nie z Polską, a z Litwą. Byli zaproszeni Pols, Polska nasza, jakby to sportowcy, z Daugavpilsa na igrzyska, pierwsze igrzyska Polaków na, Lot, na Litwie. No, maleńka ekipa nas wyjechała. Kierownikiem był pan Świerkowski. No i тут jest takie zdjęcie, no może potem pokażę. <clears throat> Na tych, na tych igrzyskach wszystkie zawodniki tu, no i nasza, to była zima, ale śniega nie było wcale. No to byli biegi na przełaj. No i to nasza jedna dziewczyna moja wygrała bieg na pięćset metrów, Irena Babul. W szkole jeszcze, póki ja pracowałem, dwa razy zrobili igrzyska szkół polskich na Łotwie. To Ryga, Jekabpils, Krasława, Rezekne, no i Daugavpils. No to u nas Daugavpilsy. Pierwsze zawody, potem drugie zawody, no to był wtedy ambasador Fiszbach tu na Łotwie. No on był zachwycony tym, co u nas tu robi się, wielkie, wielkie sprawy.
Każdy w zarządzie zajmował się tym, co umiał najlepiej.
Tutaj w Daugavpilsie stworzyliśmy Stowarzyszenie Polskich Lekarzy i od razu bardzo prędko, za rok czy za dwa otrzymaliśmy zaproszenie na Kongres Polonii Medycznej. To był pierwszy Kongres Polonii Medycznej Świata. Pojechała delegacja i występowałam na tym kongresie, mówiąc o tym, o naszej już niepodległości i o tym, że nie my odeszliśmy od Polski, a Polska od nas odeszła z, infl- z, z inflantów polskich i nas zostawiła, a my tu na Łotwie, więc aktywnie pracujemy. Było bardzo dużo wyjazdów na kongresy, na seminaria, na szkolenia. Nawet był, była konferencja medyczna tutaj w Daugavpils i z Polski kilka delegacji było, więc to były takie, no nie tylko kontakty powiedzmy tam ze wspólnotą polską, czy z innymi takimi wyższymi organizacjami, a, a nawet z lekarzami, ze zwykłymi ludźmi.
Nie sposób nie wspomnieć o osobach, które angażowały się w działalność Promienia.
Pierwszy nasz prezes, pan Henryk Świerkowski,
No tak w ogóle.
spokojny, zrównoważony taki. Może nie wydawało się, że tam ogień w nim się pali, ale no,
Ale była bardzo także No, on zachwycał drugich ludzi, no jakby to jemu dowierzali, co on mówił.
Mhm. Taki inteligentny, taki.
Także chciał, chciał z nim pracować.
Chciałabym powiedzieć o, o, o bardzo aktywnej członkini, prezesie Promienia, pani Albinie Cibele, bo ta w ogóle nam spokoju nie dawała. No ciągle coś trzeba było zadzwonić, coś trzeba zrobić, gdzieś iść, do tych samych szkół iść, dzieci namawiać, więc to, to, to był ogień.
trzydzieści lat temu związek zajmował się wszystkimi kwestiami związanymi z polskością. Zapytaliśmy naszych zasłużonych działaczy, jakie są ich zdaniem wezwania obecnego zarządu i związku.
Jednym z takich problemów, który jest nie tylko w tym stowarzyszeniu, w naszym, ale i w innych stowarzyszeniach, że pada aktywność ludzi i pada aktywność młodzieży, bo każdy ma jakoś swoje sprawy i nie ma tego hura, jak było kiedyś, tak, że nie było stowarzyszenia, nie było niepodległości, więc teraz jest niepodległość, jest stowarzyszenie, wszyscy aktywnie rwą się do pracy. I część się nawet pali. Ale teraz, teraz może trzeba bardziej na spokojnie, ale myśleć o przy, przyciąganiu ludzi do polskości, nawet nie do polskości, do, do aktywności.
Do aktywności zgadzam się z Ireną, bo jakoś się tak, euforia z początku taka wielka była. No potem ludzie przyzwyczaili, że no to dobrze wszystko ktoś się robi, tak, tak.
Ktoś coś robi, że to jest. Tak, tak, tak.
No i tak, no, no teraz takie czasy, że więcej zaczynają myśleć o sobie. No, ale tak ciekawią się ludzie, co tam w promieniu robi się, co tam w promieniu robi się. No, no co robi się w promieniu? No może nie wszyscy wiedzą, co robi się. I, i jakoś tak, żeby więcej przyciągnąć ludzi do, no żeby też brali by aktywny udział. Chcę, żeby вот dzieci, którzy skończyli polską szkołę, oni perfekt mówią po polsku, po litewsku, po rosyjsku. No вот jakoś, żeby więcej przez nich, może rodzice, to cokolwiek przyciągali by tak. Związek pracuje, zdaje się, prężnie pracuje. Kontakty z Polską bardzo dobre. No от jakoś, że więcej ludzi jakoś zachęcać do tego, do współpracy, tak można powiedzieć, z zarządem.
No, kiedyś związek e, No, jakby wziął na siebie też obowiązki kulturalne, czyli <laughs> rozpowszechniania kultury, oświaty. Teraz oświatą zajmuje się szkoła, przedszkole. Kulturą zajmuje się Centrum Kultury Polskiej. To jest bardzo dobrze. Obowiązkiem Związku Polaków byłoby aktywizacja ludzi i przyciąganie do pracy, no powiedzmy, w tych samych kulkach, w, w jakichś atrakcjach, które proponuje Dom Polski.
Szanowni Państwo, nas Polaków, jako bratni naród słowiański, głęboko poruszyła sytuacja na Ukrainie. Zachęcamy Państwa do modlitwy za naród ukraiński i Ukrainę, która jest w stanie wojny, oraz wspieranie organizacji charytatywnych działających na terenie Ukrainy. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i wspólnie spędzony z nami czas. Zapraszamy do oglądania kolejnych programów przed ekranami telewizorów i w internecie. Do zobaczenia.